Wraz z innymi youtuberami organizuję konkurs na kosę Huntsman Fade Factory New wartą 200 euro. Jeśli jesteś zainteresowany wygraniem tej kosy, możesz zgarnąć ją w bardzo prosty sposób. Zostaw subskrypcję na kanale i zajrzyj do opisu.
A.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku i dzisiaj jest ze mną Yoshi, siemanko.
Witam serdecznie, cześć, cześć.
No i dzisiaj pogramy sobie 1 na 1 z tym, że ja nie mam niczego, nie mam celownika, a Yoshi ma WH oraz 150, nie, 200, tak?
Tak, 200 HP. Mhm. Zgadza się.
200 HP. No i zobaczymy, jak to się potoczy. Kolejny odcinek jest właśnie u Yoshiego, więc jak to oglądacie, to możecie zajrzeć też do niego. I lecimy chyba, nie?
Jasne, można zaczynać, nie ma problemu.
Okej, dobra. To poszedł restarcik i lecimy.
Dobrze, w takim razie gramy na wszystkie BS oczywiście, nie?
Tak, oczywiście. O, i zapomniałem dodać, mamy bunny hopa.
No, tak, dokładnie.
To będzie ciekawie.
Bunnyhop pomoże nam się przemieszczać bardzo ładnie po BS.
Tak. Masz jakiś plan na tą giereczkę?
Moim planem jest improwizacja, tak szczerze.
<laughs>
<laughs> Ciężko coś planować przeciwko tobie, tak szczerze.
O!
Bo dużo lubisz fejkować i dlatego
Dobra, lecimy szybciutko.
warto wspomnieć, że nie warto ciebie słuchać, bo często lubisz kłamać.
U!
<laughs>
Ale hedzik poszedł z powietrza, nie?
No właśnie, właśnie tak troszeczkę. A ja sobie tutaj coś kupuję na spokojnie.
Ja coś zaraszuję sobie.
A się...
Ty pójdziesz maina na przykład.
No na przykład.
O! <laughs> Słyszał mnie.
A, wyczekane. No właśnie tak słyszę, kto to skacze po minie.
Ajajaj.
No a że była tylko jedna możliwość, no to <laughs> stwierdziłem, że wyczekam.
<laughs>
Dobra, w takim razie.
A widziałeś mnie na tym WH?
Wiesz co, nie, dopiero w momencie jak podchodziłeś, to dopiero wtedy mi wyskoczyłeś tak nagle.
O. Ta, to serwerowe to nie jest takie, wiesz, z najlepszego zdarzenia.
No, no, no.
Z najlepszych prywatnych haksów.
Tak, tak.
O.
Słuchajcie, drodzy widzowie, morał tego odcinka jest prosty, niektórym znany. Jak macie grać na wallhacku, to po prostu sobie go kupcie. <laughs>
<laughs> Ta. Ale nie polecamy cheatować.
Nie, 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 cheaty są złe oczywiście. Psujecie rozgrywkę wtedy innym.
Ta, później wchodzi się na takiego matchmakinga i... Ach, szkoda gadać.
No, właśnie, bo niektórzy serio grają tutaj na poważnie, grają o rangi, grają o to, żeby się przed kolegami pochwalić, że na przykład globala wbili, a wy im psujecie.
<laughs> Przypucować, nie?
No, dokładnie.
Dobra, gdzie ty jesteś?
A ja sobie plantuję na spokojnie, a co?
Jak mi uciekł?
Oj, tam troszeczkę. Jezu!
Dzień dobry. Dobra.
Tam.
Oj, dobra, myślałem, że będziesz tak czekał, czekał, nie? Z której wychylę. Ale zaskoczył.
<laughs> Zaskoczył. A wiesz, co jest najgorsze? Rzuciłem sobie smoka, przez smoka ciebie nie widzę. I musiałem z jednej strony wyjść właśnie.
Ta.
Taka, no.
Dzięki za podpowiedź.
Kurde! Kurde! Więc takie w sumie to są dla ciebie takie dobre smoki, dlatego ja sobie smoków może nie będę kupował.
Ta.
Będzie to
O! Dobra, jak się zdziwiłem, nie?
Wow, nie! O kurde, znowu HP nie było.
A to ładnie tu skaczesz.
<laughs> No, kitu. Ale wiesz, co ci powiem? Powoli zaczynam ogarniać BHP na tej mapie. Bo generalnie tutaj, wiesz, są te przejścia, wejścia i tak dalej, i tak dalej.
No, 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 no.
I to jest trochę ciężkie. Ale przed wejściem tak zakręcasz po prostu i spadając wchodzisz w wejście i dalej możesz bhopować.
No, no, no.
To jest właśnie kozackie.
Spoko.
Dobra, w takim razie po cichutku
No, ty pójdziesz sobie na B, tak?
na przykład mogę iść na B, no?
Możesz, nikt ci nie zabroni.
Nie. To by mi zabronił.
Ty wszystko o mnie wiesz, kurde.
Ładnie.
A wiesz na przykład, że idę od CT?
No wiem.
Wiesz, okej. To nie idę od CT.
Wiem. <laughs>
<laughs>
Dobra, w takim razie sobie zrobimy w ten sposób.
Ale mnie po... Co?
<laughs>
O!
Przepraszam. Wiesz, co ci powiem?
O, dobrze.
Widziałem, jak sobie szedłeś przez...
Wszyscy te.
Tak.
Dobra. Ej, widzisz?
Wow! Wiesz co? Przeskanowałem cię, bo widziałem...
Cheater z prawdziwego zdarzenia.
<laughs> Bo pamiętaj, cheatów też trzeba umiejętnie używać.
O, dokładnie.
Widziałem cię przez jedną skrzynkę, wiesz, i zacząłeś cofać, to stwierdziłem, że zacznę skanować po prostu smoka.
Dobra, kupię AWP. O.
No i w sumie siadło.
Co? Ej, właśnie, bo nie powiedzieliśmy widzom, jakie my rangi mamy.
No.
Znaczy, moją to mogą znać, ale twoją niekoniecznie.
Aha. <laughs> No, ja generalnie jestem elitarny silver, więc pozdrawiam serdecznie.
O, dokładnie. Ej, ale dziwnie na AWP. Co? Jak mam tą komendę wpisaną, nie?
No.
Jakby miał jakieś rozmyte dziwnie. O kurde. Dobra, jesteś na szorcie, dzień dobry.
Nie! Halo, co jest? Halo?
<laughs> Jak ucieka?
Ej, co jest? Ej, bo zlagowany jestem w powietrzu.
Co ty gadasz? Ej, ej.
No? Co się stało?
<laughs> Wiesz jak to...
Ej, co się dzieje? Ty jesteś w miejscu u mnie. No, ej, halo, o co chodzi?
Okej, widzowie, był jakiś taki drobny nieblak, czy coś, szybko restartnęliśmy, ale wynik jest ten sam, więc jest okej wszystko.
Dokładnie tak. Powiem ci, że podejdę cię troszeczkę.
Tak psychologicznie powiesz?
Może? Oczywiście, jak zawsze. Jak zawsze zresztą.
Że...
<laughs>
Dobra. Mamy już pewną teorię.
Halo?
Ho!
<laughs> Halo?
Ho!
<laughs>
Ty na Smurfie oczywiście grasz, tak?
O nie! Tak, oczywiście!
Tak.
Oczywiście.
Żebym, wiesz, ty się nie spodziewał, że o, Silver.
A wiesz, co jest najlepsze? Ja cię nie widziałem w ogóle. To jest zabawne.
<laughs> Tak na czuja.
Ej, ale to jest zabawne, naprawdę. Te cheaty są bardzo śmieszne. Znaczy cheaty, no wspomagacze. Bo jak je masz, to nie potrafię ich użyć w takim momencie, w którym naprawdę bym potrzebował. A tak normalnie potrafię, nie? I to jest to.
Dobra, jesteś na B, wiem o tym. Albo żartowałem.
Kurde, gdzie on może być? Jezu. Myślałem, że jesteś wiatrakiem i się przestraszyłem.
Na midzie jestem. Skąd on to rzucił? O!
Nie!
Nie! Ojej, 72 dostałem.
O Jezu. Znowu nie wpisałem błędy na HP, nie?
Ja tak...
<laughs>
Ej, ja tak źle zacząłem kulki, nie? I tak lecę obok ramienia.
W ogóle zabawne, wiesz co jest, że byłeś odwrócony do mnie tyłem. I ja tak patrzę, czemu ty tak tyłem do mnie łazisz?
<laughs>
Tak się zastanawiałem, zastanawiałem i koniec końców nie wiem dlaczego, więc możesz mi powiedzieć. Nie wiem, jakaś specjalna taktyka?
Znaczy ja cię tu, wiesz, próbuję wszystko analizować, co ty robisz, mówisz, ale jak na razie... No 5-2. Oj, dobra. Ej, ile ci zostało? 56?
No, 56.
Kurne, zapowiada się ciekawie.
Ajajaj.
Właśnie, w ogóle do 9 gramy, nie? Więc tu zaraz comebacka trzeba robić.
Tak. Tak. Dokładnie. No to w sumie masz jeszcze chwilę, nie? <laughs> Że tak powiem, no to...
Tak.
Bo chyba jeśli przegrasz jeszcze dwie rundy, to masz lipę, z tego co mi się wydaje.
To trzeba się teraz skupić.
No tak troszeczkę.
Tak, tylko żeby nie śmierdziało.
<laughs> XD! Dobra, chwila, gdzie ty jesteś?
Popatrzysz sobie przez ścianę, dobra, na B nie, mnie nie ma, spokojnie. O ty!
Witam.
A żeś mnie
<laughs>
Ten jakie taktyki w ogóle!
Ja cię chciałem w ogóle zostawić w spokoju, a zauważyłbyś mnie, jakbym nie strzelał?
<laughs> Nie, chyba nie, wiesz? Bo ja chciałem B polecieć, bo ja byłem przekonany, wiesz, gdzie ty jesteś?
O kurde. No, czaję. Powiem ci tak, musisz mnie nieźle postrzelać. Zostawiam sobie 100 HP. Żeby nie było, 100 HP zostawiam.
Okej. Okay. Porobimy jeszcze. O właśnie, widzu, zostaw mordeczku łapeczkę w górę i napisz teraz w komentarzu, kto wygra, ale tak.
Dokładnie tak.
Może jakiś comeback?
No wiesz, ja gram na normalnym HP teraz, więc spoko. Może dasz radę coś działać.
Dobra, lecę już do niego, nie?
Gdzie ty? O!
Ała!
Dobra.
Kurde!
Ja nie mam nic włączone, nie?
Kurde!
Minimapy czy coś, to ja nie wiem, co się dzieje. Ja myślałem, że ty na siatce jesteś.
No właśnie domyślam się.
Że tak rzuciłeś sobie mołotowa z siatki.
<laughs>
A ty na sajcie byłeś.
Wiesz, taki faker ze mnie trochę.
<laughs>
<laughs> Dobra, pójdziemy w taki sposób.
Dobra, pójdzie na B, nie? Pójdzie na B 100%.
Dobra, mam teraz fajną taktykę na ciebie. Pamiętaj, że...
Że? Co tam, Yoshi?
<clears throat>
Jaką taktykę?
Że jeśli przegrasz <laughs> taktykę...
<laughs>
No nie, no wiesz co, użyję ją w tym meczu. Teraz mi się wydaje, wiesz, tak.
Okej, w tej rundzie, tak?
W tej rundzie, no.
Dobra, czyli zrobi to samo. Kompletnie to samo. Jak zrobi to samo, to obstawia, że pójdzie teraz B, pisze jedynkę.
Dobra, pójdziemy w sposób taki. <laughs>
Kto nie, to dwójkę. Dobra, ale on mnie widzi, kurde, ja się nie mogę czaić. Ja muszę midem może.
Zobaczymy, czy mi...
Coś spróbuję.
<clears throat> Pyr, pyr, pyr.
Dobra, gdzie on może być? Dobra, ja po całej mapie sobie <laughs> Dobra, jak pomyśli, to wróci na B, nie?
No ale...
Gdzie ty jesteś? No dobra, został na B.
O mój Boże.
Dobra, on już plantuje na tym B, nie? Nie?
O nie!
Dobry, dzień dobry.
Nie! Kurde, chciałem cię z Zeusa zdjąć. Fuck!
<laughs> O, to też by było upokorzenie, nie?
Dobra, dobra. No, ja się chciałem się tak upokorzyć.
Do tego dążysz, tak? Na odcinku u mnie, o proszę.
Tak, tak, <laughs> tak. <laughs> Dążę do twojej destrukcji publicznej.
Dobra.
Dobra, ja sobie podejdę teraz na spokojnie. No stress.
Dobra, pewnie B poszedłeś, nie?
O, oczywiście.
Ale coś cię tu nie widzę. Dobra, niech tylko nie plantuje. A pójdź B może, bo ja już...
Też.
Oj, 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 oj!
O! <laughs>
Aj!
No cóż, Playson.
Ej! Dobra.
A.
Ajajaj, kurde, ale przerąbałem, nie?
<laughs>
Ej, ale już cię tak chciałem, wiesz, tak fajnie zajść. Ty wiedziałeś o mnie?
No. Szczerze, w ostatnim momencie.
Ajajaj, dobra. To co? Dzięki bardzo, Yoshi, że wystąpiłeś w odcinku. Bardzo fajnie się nagrywało.
Ale to ja dziękuję.
I co?
<laughs>
Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, skomentujcie, czy chcecie więcej takich właśnie, może z innymi youtuberami, może znowu z Yoshim. I co? Zostawcie subskrypcję na kanale, lecimy po 50 tysięcy. Ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, siemanko!
Cześć.